Daddy,
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu w nasze Sylwestra. Co się dzieje?
thank you, I'm six years old.
<laughs> You're six years old. Um, John dzisiaj rano był z dziewczynkami na kulkach. Ja trochę posprzątałam dom. I co teraz? John idzie na górę, bo nie możemy znaleźć poduszki, które były <laughs> tutaj na kanapie. Ja twierdzę, że są na górze w-, na strychu. Mm, no i też jest czas, żeby szykować, e, trochę takich posiłków, które chciałam zamrozić. I stwierdziłam, że dzisiaj zacznę od... Będzie taki cały film, e, tam sześć czy osiem posiłków, e, które zamrożę, które po prostu będziemy mieć. Ale stwierdziłam, że jedną rzecz mogę zrobić, e, dzisiaj i to jest takie śniadaniowe bułki, um, które chciałam po prostu, y, wsadzić w folię aluminiową, wsadzić, y, w woreczku takim i po prostu jak, y, będziemy gotowi na śniadanie, to możemy to wsadzić do air fryer i będziemy mieć gotowe śniadanie. Mm, takie bułki a la mogą być na jutro, ale są, będą z jajkiem. No, pokażę wam, jak ja to robię. Ty nie lubisz? Wiesz, to to bardziej dla tatusia i dla mnie, bo wy zawsze jecie chrupki. A mi nie zawsze smakują. So też mam, y, boczek i szynkę do wykorzystania, który dostaliśmy. To stwierdziłam, że też dobry moment, żeby wykorzystać to.
Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what the hell were you thinking then when you kissed her lips? Now I'm kinda glad you did, 'cause now you uh, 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 adore me, adore me. Go ahead now.
Roman said he's gonna buy you a horse.
Uh, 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 adore me, adore me. Little did I know she wanted you alone. I thought she was over you, but I guess I was wrong. I came to the party, I laughed at the jokes she made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. She thought she could tear us apart.
When she kissed your lips. Oh, what a plot twist. 'Cause now you uh, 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 adore me.
Też od razu potem John wziął dziewczynki i poszedł z nimi na kulki, żeby też się wyskakały. Szczególnie przed Sylwestrem wiedzieliśmy, że będzie taki duży, dłuższy dzień, więcej słodyczy, wiecie, taki, taki dzień szaleństwa, to też stwierdziliśmy, że takie skakanie i wydobycie trochę tej energii to też im dobrze zrobi.
Good job. That's right. Yeah, <laughs> that's so high.
No i tego nie pokazuję właśnie, jak o, na przykład teraz ogarniałam w kuchni troszeczkę, to od razu potem się kładę, bo już mi jest ciężko. To jest oh my God.
Okay, keep looking.
Jakbyście chcieli wiedzieć, co się tutaj dzieje, to jest to, że John pokazał wszystkie swoje karty Pokemonów Matyldzie i Matylda je przeglądała i wybierała jej ulubione i tak dalej, i tak dalej. No i John najbardziej szczęśliwy na świecie, bo on ma te karty już właśnie, jak mówię, z dzieciństwa i to był taki dla niego kluczowy moment, że może się tym podzielić z dziećmi. I się tak cieszył. No i widziałam na Instagramie kilka osób, jak to robili z dzieciakami. Stwierdziłam, że właśnie na Sylwestra to będzie super pomysł, a, ale generalnie jak teraz wieczory są długie, jak chcecie coś fajnego zrobić z dzieciakami, to polecam, bo dziewczynki były naprawdę zachwycone, jak to wygląda.
But the balloon, Terry.
Yay! It's like Kino.
Yeah.
Do you wanna sit on mommy's lap?
What will happen with the mandarin orange?
Come sit here. We'll cuddle.
Really? Yes. It should work out.
Does it blow up?
It's so cool!
Isn't that cool?
Yes. Just so we can touch the mandarin orange.
Can we still eat it?
Yeah. Can I turn the light on?
Is it hot?
No, no.
Okay.
Isn't that cool?
That was awesome, mommy.
Cool, this now you have to hold.
Girls, isn't science fun? Okay, I see it's black.
Yeah.
We're not gonna do that.
Yeah.
Idziemy. Idziemy zaraz do sąsiadów i chciałam wam... E, będziemy robić pizzę. To mamy ciasto, mamy wszystko. Chciałam ten eksperyment zrobić z, z tą mandarynką. Też mamy zimne ognie dla dzieciaków, so myślę, że będzie fajna zabawa dzisiaj. Ja o szesnastej piję kawę, żeby jakoś przeżyć do, do tego czasu. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki.
Emma.
O, to bo piesek się rusza.
O.
Tato, piesek się rusza. O, te rusza się.
Baby. Baby. With me?
No.
<laughs>
Takie no.
Ja to się za bardzo nie stresuję.
O, dobrze, bo ułożyłeś do mnie.
Gramy właśnie Dixit Disney.
Aha. <laughs>
Bardzo dobrze.
Wstęp. Wstęp.
Au.
Au.
Bo ja powiedziałam, żeby e, zrobiła dużo wdechów, zacisnęła oczy i nos, później otworzyła, no i... Ja też, ja też.
I kto teraz? Ty też chcesz?
Okej, ty też chcesz? Ale ona do mnie. O.
No, ale poczekaj, Emna, poczekaj chwileczkę, niech Matylda się nacieszy, dobrze?
Zrobiła. A ja nie.
Wow!
Spaliła mi się teraz
O!
Pięć minut.
pięć minut.
W środku! Odliczamy?
I, I don't know how many seconds.
Odliczamy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy, dwa, jeden! Happy New Year!
John otwiera szampan bezalkoholowy.
E, dodają takie pigmenty, takie inne metale. Inne metale palą się w innych kolorach. Tak.
Super, no szybko, bo zaraz mi bateria padnie. O! Jej!
A co dla was?
No kochani, tak spędziliśmy nasz Sylwester. Był cudowny. Dostawałam dużo pytań na Instagramie, czy piesek jest nasz. Nie, piesek jest sąsiadów. A nie jestem aż tak szalona, żebym w trzydziestym ósmym tygodniu ciąży e, kupić psa i przyprowadzić <laughs> szczeniaka do domu, bo jednak szczeniaki to jest, są tyle samo pracy, co dzieci, moim zdaniem, czasami nawet i więcej. E, no, ale szczeniak słodziutki, cieszę się, dziewczynki, e, będą mogły chodzić obok i też może chodzić na spacerki, e, z psem <laughs> i też się trochę na niby opiekować, e, psem, e, tutaj sąsiadów. No, a jeśli chodzi o, e, mnie, to ja już urodziłam, ale teraz będą vlogi z, em, które nadrabiam, bo wzięłam sobie taką krótką przerwę. E, no i będą vlogi trochę z tamtego czasu. Dajcie znać, co robiliście w tym roku na Sylwestra. Jak lubicie spędzać czas Sylwestra, czy właśnie tak bardziej imprezowo, czy, e, bardziej jak my domowo, z pizzą, z dzieciakami, a to dajcie znać w komentarzach poniżej. No jak zawsze bardzo dziękuję, że jesteście z nami, e, i do usłyszenia. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry i jak zawsze Matylda i ja i Emma i w tamtym czasie Future Baby i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia i szczęśliwego nowego roku.